Powiem Ci, że wszędzie, w Paryżu, w Barcelonie jak byłam. A witam w kolejnym vlogmasie.
Kolejny dzień.
Kolejny dzień. Jesteśmy na jarmarkach bożonarodzeniowych pod Muzeum Historii Naturalnej. I tutaj jeszcze nie byłam, więc zobaczymy. Pod Belwederem były fajne stoiska. A, to tam jest. Myślałam, że to za tymi parawanami. A to... O, tutaj musimy na pewno podejść. Cukierki są. Hello. <laughs> 8 euro. Zimno. Cold. Herbatki po 5 euro. 6.
To chyba z jakimś dodatkiem muszą być.
Mango widzę, jakieś owocowe z gałką i z cynamonem. To by było turbo. A, czyli cynamon to jest turbo, ale no mówię, że turbo właśnie.
Tam nawet pisze turbo.
Ja lubię z cynamonem. A, tutaj to na pewno dobre, bo jak cynamon jest, to będzie dobre. Tyle, że słodzonego to nie lubię. Lepsze jest takie z naturalnymi tymi owocami. Szkoda, że nie jestem głodna. <laughs> Chciałam spróbować. To jest chlebek z żurkiem. Żurek. Dobrze umiem gotować. Ja się nauczyłam dobrze gotować w pewnym miejscu. Pod nadzorem pewnych osób. <laughs> Profesjonalistów. O. Proszę pana, takie chlebki są dobre? Zaraz zobaczymy. A to nie żurek jest, to flaki są, tak? Flaczki. Zobacz, cebulowa jest.
Flaczki.
To jest ta, no to co?
Dyniowa.
Dyniowa <laughs> właśnie. Gulasz. Gulasz, patrz i co tam jeszcze? Nie, i to wszystko.
I zupa w chlebie.
No to no to tak. Czyli gulaszowa to... A zaraz zobaczę ceny. Gulaszowa to by dobra była. Gulaszowa jest najlepsza z tych wymienionych, powiem ci. Idziemy dalej.
Z mięsem byłaby.
No, ja wolę gulaszową, taką, wiesz, z wołowiną. Ciasteczko, nie, to jest chlebek chyba z tym. A jak ja ze smalcem szukam chlebka, bo ja lubię.
Chciałam powiedzieć dla osób, które oglądają mój kanał, że ja lubię chleb ze smalcem. <laughs>
Wiem. Flaczki i flaczki lubię.
I flaczki. Ja jak Polka, typowa polska gospodyni. Chcesz wałkiem dostać? Tym?
Po łbie?
Wałkiem. <laughs> Ja nie powiedziałam po czym.
Po łbie.
Tak pięknie muzeum wygląda. Ładne jest muzeum.
Ale jakie to ogromne.
Tak. O, ja właśnie jak oglądam te wszystkie ogromne muzea i tutaj te budowle, to mi się przypomniało, no, przypomniało mi się, jak byłam w Rumunii.
Chodźmy na piwo.
Pozdrawiam Rafała, bo tutaj zawsze się ktoś znajdzie na moim kanale, kogo pozdrawiam. I zachciało mi się zobaczyć, wejść do tego parlamentu w Bukareszcie. I chyba kiedyś naprawdę przyjadę tam, wejdę, bo ja tam nie weszłam, bo mi się tam nie chciało wchodzić, tylko z zewnątrz go nagrałam, ale będę musiała przyjść i przylecieć i go nagrać, a może przyjadę, bo taki trip po Europie chcę zrobić, po Bałkanach i bym do Rumunii zajrzała samochodem. Ja umiem jeździć, no mam prawo jazdy 25 lat, a że nie jeżdżę tak codziennie, no to wiesz.
Weźmy sobie rum.
Rum jest. 6 euro. Kokos. To ja bym wolała kokos. Kinder, o, dla dzieci. Wodka. <laughs> Od razu będą wiedzieli, że Polacy.
Że wódka?
<laughs>
Co?
Austria jest napisane. Pierwszy raz to widzę.
To taka szmata do garów.
Nie, to jest ściereczka ładna.
Entschuldigung, schlecht weiter.
Widzisz, pani się... Aż, zobacz, Mazowszanka.
Krakowianka.
Mazowszanka. Z Krakowa panem.
Okay.
To pani jeszcze ma takiego ciekawego. Pani wie, że my z Polski, tak?
Die 6 Euro, nicht 8, fast.
No, wiem, o co pani chodzi, ale ja nie mówię po niemiecku.
Das war Nokia.
Aha, taki o, to jest ładne. To jest ładne. Mówiłam ci, że jest to koło. Jak to się nazywa? Diabelski młyn. Też jest. Austria. Austria.
Nie no, ja nie kupię, bo ja nie gotuję, wiesz.
A ja gotuję dużo. <laughs> Tak, ja lubię zjeść. Ja lubię zjeść.
O, niedźwiadki?
Widzi pan, że ładne to pan ma te magnesy, wie pan? No, hello. Powiem panu, że ładne ma pan.
To nie magnesy, są te na choinkę.
Nie? O, pan mówi, że... A, to są takie do powieszenia. Szkoda, nie. To magnesy to wiesz.
Co my tutaj mamy? A dla psa, tak?
Tak?
Mhm, dla psa, no.
Tak? A pisze dok.
Mój pies i kości. Nie będę kupowała takich kości dla siebie. A pani znowu te dziki, pani co jest, skąd?
Ja znowu dziki. Z lasu.
<laughs> Dzicz, <laughs> dzicz pani znowu? Czy pani miałaby coś z rogami dla mnie? Nie. Nie. Nie, <laughs> nie ma pani nic?
<laughs> Ja tak pokazuję.
Nie ma pani nic z rogami, nie.
A tu większy dzik.
Uuu. Ja tylko z rogami. Tutaj widzimy, ty potrzebujesz, zobacz, ty potrzebujesz korkociągi.
Krótkociąg do win.
<laughs> Bo ty ciągle winko, winko. Myślę, że tutaj są największe jarmarki w Wiedniu, ale zobaczymy jeszcze inne miejsca. Ale z tych miejsc, w których byłam, na ten Stephansplatz, to były mniejsze.
Pod Belwederem.
Pod Belwederem były mniejsze i tutaj widzę, że jest chyba najwięcej straganów i zobaczymy wieczorem, jak będzie, bo teraz nie jest jeszcze tak nastrojowo, bo jest jasno.
Oświetlone.
Oświetlone, będzie się tak paliło, to będzie fajnie. Tu mamy kwiatki. Tak jak mówiłam, sztucznych nie lubię. Tu mamy kość słoniową. <laughs> Kiełbaski, twoje ulubione, kabanosy.
Jak kabano?
Ja w ogóle takie łyżeczki to noszę ze sobą w podróży.
Magnesy.
Ja też właśnie.
Bo to nie zajmuje miejsca, na lodówkę sobie przyczepisz.
Tak, jest pamiątka.
No, a kiedyś tak.
Najważniejsze to być w tym miejscu, nie przywieźć coś, nie kupić, tylko być. Chodźmy tutaj, zobaczymy co, bo zawsze na początku i na końcu jest coś do jedzenia, a po środku są takie różne pamiątki, coś takiego.
Na jetzt mal Greta.
Tutaj mamy te kiełbaski. Podobne ceny do Berlina. Kubeczki to jest 6,90. Co pan tam nalewa?
Because of Luka Doncic.
Pan tam takie różne nalewa. Aha.
No, I'm not with the Lakers right now because they're playing.
O tak. Tutaj byłam, oczywiście wczoraj nagrywałam nawet z czerwoną dekoracją, z fioletową, pięknie było, bo to podświetlane jest na różne kolory. Tutaj też Belweder właśnie wczoraj.
Belweder też.
Pokaż co jeszcze. Jak można nie wejść w takie miejsce? Moje ulubione cukrowe <laughs> i czekoladowe.
Pani pije w takim kubeczku. Dobre to jest.
Na ciepło nie lubię. Już prawie całą wypiłam.
W takim właśnie budeczce taki. Wiesz, co to jest? No powiedz, czy wiesz, co to jest?
Nie wiem, powiedz mi.
No burek. <laughs> Sery holenderskie, tak? Maasdamer widzę. Mazda.
O, można skosztować. O! O, fantastic!
O. No widzisz? Głodnemu chleb na myśli, a tak masz o sera. Ja naprawdę sery, ja nie lubię sera. Powiem tak, że parmezana wiem, że wszyscy lubią. Ja nie lubię.
Nein, leider nicht. Wir sind aber bald noch da frei
A camembert ty lubisz?
Nie, nie mów mi o camemberta. Właśnie, bo holenderskie sery są z takimi przyprawami, większość albo z bakaliami.
Das habe ich gehört, weil wir gerade einen Markt aufstellen, aber da ist unsere Messe
Ten cebulowy, czosnkowy.
Aber wann das jetzt gerade ist, das weiß ich nicht. Aber gehört, glaube ich, im März.
Czosnkowy nie podchodzi. Czyli tak, orzechowy.
Ja, nee, das ist jetzt neu, haben wir das gegründet letztes Jahr.
Powiem, że orzechowy dobry.
Wezmę ten fioletowy.
Und wir stellen das selber zusammen. Also wir sagen dem Macher,
Nie rządź się.
Weź się uspokój.
jemand macht das für uns, was wir Design haben wollen, und dann macht er das, genau.
Nie rządź się, ja mogę tylko, <laughs> nie żartuję.
Genau. Also Lieferservice haben wir vor auf jeden Fall ab nächstes Jahr.
Majerankowy. Nie.
Da würde ich sowas mitnehmen.
A ten?
Da steht die E-Mail und so weiter drauf.
Ten?
Da wird man sicher irgendwo auf Social Media oder sowas erfahren.
Nie wiem. Różowy świnkowy. EP08001.
Ja, kein Problem.
A ten?
Czesio?
Czesio?
Genau.
EP0523. Mhm. A ma pan te sery, wie pan? Ostre? Ojej.
Nie.
Spicy.
This is the spicy one.
Spicy.
Yeah.
Ale nie, ja chciałam...
This is goat with honey, lavender.
A.
That's
Powiem tak, że zjadłam już chyba 20 rodzajów sera.
Pan powiedział po polsku, to chyba po polsku.
Pan powiedział po polsku? Nie, nie.
Powiedział jeden.
Serbia.
Jak?
Serbia?
Ja.
A ja Sylwia zrozumiałam. <laughs> Sylwia, ja. My name Sylwia.
Wir sagen auch 1, 2, 3, 4, 5.
Po polsku, Polish.
Oh.
Ty chcesz tylko lizać. Jedz.
Du auch Polnisch?
Polcz.
Ah, okay.
We are from Poland.
Mhm.
Warszawa.
Mm.
Warsaw.
Varsovia. Po mojemu.
Jak pociąg. Który najlepszy?
Najlepszy, właśnie, najlepszy, wie pan co?
Aha, najlepsze.
Peanut.
A mi się chyba wydaje, że ten orzechowy mówisz?
No.
Mi się wydaje właśnie chyba tak, orzechowy właśnie. Chyba świnka. Świnka czy Czesio? Świnka.
Pig.
Pik?
Locomotive Pig.
Das Violet.
Polish locomotive Pig.
Locomotive Polish Pig.
Aha.
Name pig.
Mhm. <laughs> Nie, już pana obijemy, przepraszamy. Już tego pił.
Very taste.
A może wizytówkę dam? Jestem w szoku. Jak można fajnie porozmawiać. Malutkie takie, 20 ml. A ty już jesteś taka zainteresowana.
Ja 33.
Ty jesteś taka zainteresowana. A nie, ja mówię, że 20 ml, a ty już patrzysz ile procent. <laughs> Dobre. To jest takie śliwka w kompot wpadła. Tak?
Sorry?
Nie.
Na, nix, no Slivka.
No.
Wodka?
<laughs> Śliwa.
Ja, ich verstehe, Slivka verstehe ich schon. Dieses Wodka mit Feige? Gruschka.
A, gruszka.
Gruschka, ja. Gruschka Schnaps.
Gruszka. Pan się stara. Cieszę się bardzo, naprawdę.
Tutaj nas częstują.
Spróbujemy, czy dobre jest. Mało słodkie. <laughs> Ja mam wymagania.
Tam to było za słodkie, teraz nie?
Nutella jest na ciepło. Rureczki takie, coś takiego. Jabłuszka takie w zalewie. <laughs> Wejdę do muzeum, do środka.
A to chyba są zwierzęta wypchane.
No zobaczymy, ile kosztuje taki wstęp, ale ja nie wchodzę. 14 euro. O, apteka! Muszę na Vlogmasie się wspomóc w aptece. Och, muszę jakieś leki sobie kupić.
A jakie miałam powiedzieć?
<laughs> Nie wiem. To musimy wejść chyba, co?
Do apteki w tamtym roku ty na chyba 5 vlogmasach ciągle wchodziłaś do apteki.
Cały czas do apteki. Taka chora była.
I tak, i witamina C, witamina D, błyszczyki.
I błyszczyki do ust, żeby się usta pięknie świeciły. <laughs> Gdzie?
No w te pierwsze vlogmasy z tamtego roku.
Cicho, nie mów, żeby nie wchodzili na te vlogmasy, no. No, ja to wytnę.
No.
<laughs> Ja to wytnę, dobra? Wyciąć? Po co mają wchodzić na te vlogmasy z tamtego roku? Teraz jest już nowy rok, na te vlogmasy trzeba wchodzić.
No tak. No, a na vlogmasie apteki ciągle.
No apteki, co ty myślisz, że co?
Daj spokój.
Co ty sobie myślisz po prostu?
Ale muszę wejść i tak. I tak muszę wejść tutaj <laughs> i znowu to samo, nie? I muszę tutaj wejść i kupić te witaminy i tak cały vlogmas w aptece spędzę. O, kawiarnia muzeum!
O, idziemy!
No, tak bym chciała, żeby była kawiarnia kolejowa. Coś takiego, żeby było. I pociągi, żeby przywoziły kawę mi do stolika. Ale by było fajnie. I marzy mi się, żeby przy stoliku były takie przyciski.
No. No albo jak do otwierania drzwi.
ep07, EP0, nie ep07, ep08, jaka lokomotywa. Husarz, su42. Chciałabym, żeby ta lokomotywa mi przywiozła na przykład cappuccino. Latte mogłaby mi przywieźć świnka. Takie.
O, cześć, ciasteczko.
Czesio, ciasteczko. Takie wymagania. Chodźmy tutaj do pań, można się dosiąść w razie czego? Jakby nie było stolika? Tak, pani mówi, że tak. A, to jest taka...
Taka ekskluzywna mi się wydaje.
Chodź, to <laughs> nie wiem, czy będziemy mogły sobie coś kupić. Torcik wiedeński, zapytaj się, czy jest. I powiedz, że my z daleka przyjechałyśmy z Warszawy, tylko nie oszukuj. Jerzyka może? Pani sobie życzy? Chodźmy, zobaczymy, co jeszcze tutaj jest. Proszę bardzo, pani Suzana. Co my tu mamy? Zupki, proszę bardzo. Sałatki. Dla mnie poproszę sałatka. Tu jest metro U1, U2 i U3. Przejście podziemne pod główną ulicą. Do metra wejście, wyjście do tramwaju, autobusu. Linię U1. Jedziemy metrem? Słuchaj, ja bym pojechała U1. Jedziemy?
Momencik.
Ja tak myślę. Żegnamy się z jarmarków bożonarodzeniowych z Wiednia. Łapki, słupki zostawcie. Co jeszcze? I oglądajcie wszystkie odcinki kolejowe, niekolejowe. Będzie dużo z Wiednia, vlogmasów. I to wszystko. I do zobaczenia. Pa.
Pa.